Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. Dziś mamy 11 dzień lutego 2015 roku. Dzisiaj kilka słów na taki temat zaufać, że działa. Zaufać, że działa. Zaufaj, że działa. O co mi chodzi dokładnie? Chodzi o to, że kiedy robimy tą transformację naszego systemu, kiedy zmieniamy ten sposób działania, jest bardzo wielu ludzi, którzy chętnie włączyli się w to i którzy próbują swoich sił właśnie tą metodą. Ale jest też grupa ludzi, która stoi z boku, się przygląda, która nie ma jakby ufności, że to będzie działało, bądź wydaje wręcz opinię, że nie, nie, to nie będzie działało, to nie, w taki sposób to nie pójdzie, to trzeba inaczej i tak dalej. Zaufaj, zaufaj, że to działa. I zanim wydasz decyzję, stwierdzisz, że to nie będzie działać, że to w taki sposób to nie bardzo, że tutaj lepiej inaczej funkcjonować w tym, co robimy, w całym naszym przedsięwzięciu. Po prostu zaufaj i zrób sobie przez miesiąc albo przez 2 miesiące właśnie działanie takie, o jakim mówimy. Spróbuj w ten sposób zrobić. Czyli spróbuj pracować w oparciu o płytę, o film, o stronę internetową z filmem. Spróbuj pracować w oparciu o te pytania po płycie, o ustalenie terminu, o tą formę zaproszenia. Spróbuj po prostu popracować. I zobaczysz, będziesz wtedy wyciągać wnioski, ale zrób to naprawdę solidnie. Ustaw sobie, że, no nie wiem, choć z 5 osób dziennie, 5 osobom dziennie przekażesz link do strony, czy dasz płytę. I po miesiąc, myślę, że to już jest dobry czas, ale po 2 miesiącach wtedy wyciągaj wnioski. Będziesz zdziwiona albo będziesz zdziwiona, jak naprawdę świetnie to działa. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!